Co wybrać w przypadku pracy z lampą błyskową? Czy ustawić lampę w tryb manualny, czy w tryb T T L? Więc zobaczmy, jaka będzie różnica. Więc ustawiam moją lampę w tryb T T L. Ustawienia są na zero zero. Parametry ekspozycji tu już błyskamy z krótkimi czasami, czyli mam jedną tysięczną, przysłona jeden cztery, I S O sto. Tego nie zmieniam, czyli aparat jest w trybie manualnym, lampa w trybie T T L, oczywiście z włączonym trybem H S S. Robimy zdjęcie testowe. I w tym momencie, jak widać, nasza modelka jest mocno prześwietlona, bo niestety aparat nie odczytuje naszych intencji, nie do końca jakby zdaje sobie sprawę, że tutaj jest osoba, którą fotografujemy. Mimo że mam włączony tryb rozpoznawania człowieka, czyli w tym tak naprawdę aparat powinien naświetlać na to, ale w momencie, kiedy dodajemy lampę błyskową, która jest w ogóle jeszcze zdjęta z aparatu, aparat nie zawsze to ogarnia. Ale spróbujmy zrobić korektę, czyli w tym przypadku dajmy aż na minus trzy E V, bo wydaje mi się, że aż tak mocno aparat tutaj prześwietlił. Zobaczmy teraz. I jak widać, no jest prawie dobrze, chociaż wydaje mi się, że dalej za mocno. Część wyzwalaczy ma taką fajną funkcję, że w tym momencie możemy nacisnąć przycisk T C M i on w tym momencie powoduje, że jest przejście do tych samych ustawień, tej samej mocy przenosi nam na tryb manualny, czyli w tym momencie po przenie-, przeniesieniu mamy jedną ósmą mocy. Więc zobaczmy, czy te, to zdjęcie będzie identyczne jak poprzednie. Jak widać, tak, więc aparat przeniósł nam te parametry z ostatniego błysku, ale ja wiem, że tutaj dla mnie jest troszkę za mocne, więc ja wolę tutaj mniej więcej jedna szesnasta plus zero przecinek siedem plus zero przecinek trzy. Spróbujmy plus zero przecinek trzy. Wydaje mi się, że optymalne dla osób, które wolą gdzieś troszkę jaśniejsze, więc dodajmy troszkę na jedna szesnasta plus zero przecinek siedem. Więc jak widać, oba zdjęcia są poprawne. Teraz kwestia, co bardziej nam się podoba, czy troszkę ciemniejsze, czy troszkę jaśniejsze, ale pamiętajmy, w tryb T T L niestety w takich sytuacjach może się nie do końca sprawdzić, dlatego jeśli fotografujemy ze zdjętą lampą z aparatu, ja zawsze polecam aparat w trybie manualnym i lampa też w trybie manualnym. Dzięki temu mamy większą kontrolę, my decydujemy, jaki chcemy uzyskać efekt końcowy.